Podporządkowywał naszej władzy, będzie lądował tam na tej kupie.
Równaj do muru, równaj do muru.
Ale to jest bardzo złe.
Mur zwaliłeś.
Panowie, ja z tego co widzę, to wy jesteście ludobójcami.
Tak? Kto mnie woła?
Dobra. Weź, bo smoka coś potrąciło.
Loki, jeszcze raz,
Gdzie on jest?
Ale to jest ludobójstwo, to jest Mogiła, co pan mi pokazał.
Dobra, nie ruszaj się.
Mur.
To jest zbiorowa mogiła, to jak to pójdzie do CNN, to panowie, nikt was nie poprze, no.
Słuchaj, trzęsą ci się ręce? Sprawdź.
Dobra, pan...
To nie nasza mogiła.
Koniec obejścia, pan zostaje tutaj.
Komuniści zrobili.
Nie.
Rozumiem, Ale...
Dobra, to jesteś cały jak
Jest okej, mój stan jest okej?
Tak, jesteś już w porządku, jak się nie trzęsiesz, to jest okej.
Bardzo dobrze.
Okej.
Niech wszyscy wiedzą, że SK będzie tu rządził, rządzi i będzie tu rządził i nikt nie odbierze nam władzy w tej miejscowości.
Przód okej.
Posuń się,
Świetnie, ja to rozumiem, ale to tam, co pan mi pokazał, to była zbiorowa mogiła.
No dobrze, proszę nie dyskutować, pan miał tylko kręcić, tak?
Tak, oczywiście, dlatego mówię, jestem tylko reporterem i dlatego to, co zobaczyłem, to była zbiorowa mogiła, tam było ze 400 osób.
Ma ktoś coś dobrego do picia na rozgrzanie?
Pod tym
W samochodzie może coś jest.
Nie no. Ja nie ruski samochód, żeby na wszystkim jechać. Ja tu lekarzem
Czemu Hal inaczej niż my wygląda?
Oj no, lekarzu, lekarzu.
Da się, da się.
Słucham?
Lekarzem?
No.
Ale jesteś lekarzem?
No felczerem, no kurde, no wielka różnica, no. Płatać ci umiem.
A ten cywilny lekarz to co to
Dziwnie.
A nie wiem, znalazł się.
Dziwnie wygląda na lekarza.
Weź go, to zabierz mu wszelkie medykamenty i niech spierdala.
A właśnie, właśnie, dobry pomysł. Czemu, co w tym dziwnego, że lekarzem jestem?
Nic. To, że ma nasze medykamenty, których
To jest lekarzem,
No Loki, ja Kurde, no...
ty jeszcze nie masz w plecaku.
Jestem wojskiem lekarzem, co w tym złego?
Myślałem, że Że w ten w czapce jest lekarzem.
Nie. Nie. Właśnie, dobry pomysł, żeby medykamenty podebrać.
Jak chcesz, to się mogę go stopnąć.
Dzieci, no dzieci, no co dzieci?
No dzieci nie są winne, właśnie o to chodzi. Dlaczego...
Teraz obserwuj dookoła.
Taki dzień to się lepiej szuka.
Ktoś jedzie na północy na zero, jakaś karetka niebieska.
Co dzieci zawiniły?
Dobra,
5 z mamy tego ogórka niebieskiego na północy.
Mamy sprawy.
Już na zachód.
Przyjąłem, starajcie się go zatrzymać.
Co to?
No nie strzelajcie od razu do niego, noż.
Ale to było ostrzegawcze w górę.
Okej.
Jakiś Turek.
Opuścić pojazd, ustawić się i gadać, o co chodzi.
Na glebę, rzuć broń, jeden z drugim.
Jeszcze broń mieli, super.
Już wychodzę, uwaga, mam latarkę, poświecam pana, mam nadzieję, że nie zrobię panu krzywdy.
Dobra, czego panowie tu szukają?
Nie mów mi, jakie mam prawo wyciągnąć z ciebie kałacha.
Spokojnie panowie, jesteśmy wyznawcami wirujących liści. Przyjechaliśmy odprawić mszę u państwa.
Wyraz twarzy, kwaśne oki. Przestań się świecić tą latarką w twarz.
No rozmawiam z panem, więc...
Pogańska wiara, nie nasza prawosławna.
Panowie...
Gdzie tam reporter?
Nasz dowódca słynny SK dyskutuje z wami, co zrobić?
Nie ma problemu, nawet lepiej.
Dalej,
Najlepiej jest oświeconym rozmawiać.
Proszę, proszę tam wejść do środka też.
Ale
Stój! Wolniej.
Wracaj z powrotem. O, weź go tam gdzieś pod...
Panowie, tylko nie zróbcie krzywdy braciom, bo są dość wrażliwi ludzie, oni złożyli śluby milczenia.
Co my z wami zrobimy, to decyduje nasz dowódca
Dobra, panie, nie dyskutuj pan, tylko idź pan.
Panowie, mam nadzieję, że Bóg rozświetla waszą drogę.
Nie stać nas na kolejne sprawy.
Ten, jak pan se chcesz pogadać, tam za rogiem jest reporter, to on tam bardzo chętnie wysłucha, a my będziemy mieli spokój i będziemy mogli robić swoje.
Świetnie. Słuchajcie panowie, ja panom nie chcę wchodzić w drogę,
A, i jeszcze takie zasady, nie wsiadać do pojazdów, nie ruszać tych skrzynek, złamanie zakazu, rozstrzelanie. Przyjął pan?
Jasne.
No, to wypierdzielać na prawą stronę kościoła.
Dobra, gdzie są moi bracia?
Jeszcze chciałbym was zaprosić na nasze spotkanie. Jeszcze wam powiemy,
To.
Ten lekarz to był, on miał jakieś medykamenty, żeby się podzielić,
kiedy i gdzie się odbędzie.
Dobrze, bracia, chodźmy.
że tak powiem.
Nie, on szedł szukać.
A gdzie jest pana jakiś...
Aha, okej, dobra, nieważne.
No, tu jest pan, pan jest dowódcą. Wie pan co?
A.
My chcielibyśmy odprawić tutaj mszę i jakby takie spotkanie.
No nie, no bez przesady, panowie,
w formie rozmowy.
Reporter jakiś, czy jak?
zapraszam was do środka.
Mhm.
Witam.
Jak chcecie, to Proszę iść gdzieś dalej, tam przy ognisko.
Kto to jest?
Możecie.
A są tutaj gdzieś jacyś ludzie, mieszkańcy, z którymi można było porozmawiać?
Nie,
Ktoś mówił, że flarę strzelił? Chyba nie.
Z rukoszami to
No nie.
Nie.
Ale to pewnie szok. Tak oświetla teren.
Może zapytajcie na radiu.
Jak on tam daleko strzelił?
To zajrzyjmy
Nie mam pojęcia.
Możecie sobie do ogniska tam pogadać.
Ej.
W dół ognisko jest, tak?
Te flary to nasze?
Tak.
Okej.
Witajcie, bracia.
Miałeś pan szukać medykamentów, a nie się
A co wy tu robicie w ogóle?
Dostaliśmy pozwolenie.
Już rozmawialiśmy z...
Kto na południu jest? Kto na południu jest? Co to za gościo?
Jest to ognisko.
Na południu ktoś się kręci przy płocie.
Tak, ogniska.
Ej, ty stój! Stój!
To jest zbiorowej mogiły.
Stój! Aha, to reporterem jesteś?
Gdzie jest reporter w tym momencie?
Ej!
Filmuję.
Do ciebie mówię, reporterem jesteś?
Powiedzcie mu, żeby wszedł do środka, bo
Wracaj na teren cerkwi.
Może sobie ich pokręcić.
Zrozumiałem.
Tam masz ciekawy materiał.
Super. Wracam na teren cerkwi. Zostałem...
Puśćcie tych wyznawców do tego ogniska, niech sobie odprawią mszę.
Coś tam jest wyjątkowego na górze?
Wyznawców tego liścia czy whatever pod te
Bracie,
Hal, przesuń się trochę. Hal?
Nie, niech se stoją tam.
Drogi człowieku, wiemy, spokojnie panowie. Idziemy.
To proszę szybko, bo robicie niepotrzebne zamieszanie.
Niech Bóg pobłogosławi was, ale to na ludzie robią zamieszanie, bo nas biorą, każą wrócić. My nie szukamy problemu.
Dobra, idź pan. Idź pan.
Wiem. A gdzie jest reporter?
Zaraz się dowie.
Zaraz go sprowadzę.
Chodźcie panowie.
Reporter!
Weźcie tego reportera tutaj.
Panie reporter pod ognisku.
No, pogoniłem go, żeby tutaj przyszedł.
Idź pan tam.
Ale to ja nie chcę widzieć tego, co wy chcecie pokazać, tylko ja chcę tego ująć, to co się tu dzieje.
Tam ktoś biega z latarką.
Gdzie?
Na wschód. Chodź Loki, biegniemy po niego.
To jest zachód. To jest zachód. Na zachodzie ktoś z latarką.
Obserwuj.
Stój, stój.
Stój, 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 stój tam.
Lekarz.
Lekarz. Do cerkwi. Z powrotem.
Do cerkwi? To msza będzie?
Obstawić sobie rogi i nie wiercić się. Widzę, nikt nie pilnuje wschodu.
Znaleźliśmy znowu tego lekarza, który się kręci w koło cerkwi. Wniosę go do ciebie.
Smoku Maro.
Dobra.
Podzielić tymi stronami faktycznie.
To się bardziej...
Te namiociki to są puste? Przy kiblu te namioty są puste?
Nie wiem, możemy iść zobaczyć.
Chodź.
Przesuńcie się trochę.
Przesuńcie
się.
Jeszcze raz powtarzam, wszyscy rozstawić się przy kącie, mają być po dwie osoby.
Loki, podejdź do tego głównego wejścia. Weźmiesz medykamenty od tego lekarza.
Przyjąłem.
Chodź John, ustawimy się tutaj.
Dobra.
Możesz ładować.
Nie szukam ludzi. Szukam ludzi, którzy są otwarci, którzy są chętni do rozmowy.
Otwartego to tu masz kit topa.
Czego jeszcze na łeb nie kapało.
Panowie spod tego to i to ja zaraz z wami porządek zrobię.
Zabezpieczamy tutaj teren, spokojnie.
Czy kazałem gdzieś kurwa biegać?
Panowie,
Obstawiać tutaj.
Stawiamy cały czas.
Wilka złapie.
No, biegacie, macie obserwować, a jak podejdzie, to dostaniecie.
Co z tymi medykamentami?
No to wszystko.
Loki, wziąłeś się?
Już biorę.
Dobry wieczór.
SK.
Osoby do rozmowy, halo.
Słucham.
Choć wątpię, abyście mieli pożytek na przykład z tych tak zwanych medkitów.
Będę miał pożytek spokojnie, mam przeszkolenie lekarskie.
Dobra, zaraz to
A sekciarze razem z reporterem robią jakiś ruch na północy.
340 jakieś latarki, dwie, trzy osoby.
To są sekciarze z tym, z księdzem.
Powiedz mi, gdzie tu się schować?
Tutaj. A przed deszczem czy przed czym?
No, jesteśmy w dupie, kurwa.
No tak.
W ogóle słychać mnie przez radio?
Można się przyzwyczaić do tego.
A kto mówił teraz?
Maro.
Maro, nie słychać cię, wejdź na kanał drugi.
Proszę mnie obejrzeć.
Jestem na drugim, czekaj, wyrzucę to.
Już gdzie jesteś?
A weź, No, albo zrób ten sposób, jak mówisz.
Tu stoi.
Dużo macie flar?
Oglądam.
Albo ustaw power na 5000, może też coś pomoże.
Nie, dobra, musiałem wyrzucić, bo wiesz co, mnie wyrzuciło, więc.
Dobra, łatam cię, nie ruszaj się.
Panie poruczniku, można na minutę?
Mhm.
Panowie, obserwować horyzont, bo to nie jest, panowie, zabawa, pilnujemy naszego sprzętu, jeśli coś z tego zginie, to będziecie odpowiadać do tego momentu, aż się nie dowiem, kto to zrobił.
Dobra, powiedz mi, sprawdzę twoje odruchy, czy ci łapy trzęsą?
Ustawić na północ.
Nie,
Dobra, to jesteś w miarę połatany.
Dzięki.
Ej, dobra. Powtarzam, jeśli coś macie pilnować obozu dookoła, jeśli coś zginie z obozu, to będę rozstrzeliwał do momentu, aż się nie dowiem, kto to zrobił. Czy przyjęli?
Tak.
Tak jest. Oj.
Pan S.
Hal, słychać mnie teraz? Na radiu? Przyjąłem.
Nie słychać cię, Maro.
Słychać?
Nie, nie słyszę cię, powtórz.
Cześć, cześć.
Powiedz na radio.
Muszę się odsunąć od ciebie. Test.
Słucham.
5 na 5, Maro.
Bo te medykamenty dodałem.
Dobra, zajebiście.
Dobra, to najlepiej jakby pan tutaj został, bo będzie pan robił niepotrzebne ruchy wokół jednostki może
Tylko musisz, słuchaj, dłużej, najpierw ten, wciśnij radio, dopiero potem zacznij mów, jak skończysz mówić, to dopiero pójdź, bo cię urywa.
Jest jakieś miejsce
Tak, pod drzwiami.
Okej, dobra.
A tamci, że tak powiem, reporter i ci jacyś dziwni ludzie, którzy tu przyjechali. Ogólnie rzecz biorąc, byłoby ciekawe dowiedzieć się, czego oni właściwie chcą.
No, w sumie to nie jest głupi pomysł.
Ma ktoś tego reportera i tych trzech kurwa liści na oku? Nie. Oni no po północnej stronie coś zaczęli robić.
Nie, bo schowali się za budynkami i kazali
Reporter przybiegł.
Tutaj Jaskier już wrócił w Kajtaja.
Przyjął.
Reporter. Gdzie on jest?
No schowaj się tutaj pod daszek, żebyś nie zmógł za bardzo.
SK pytałeś o prawdopodobnie tych misjonarzy.
Daszek?
No tu masz daszek przy wejściu do cerkwi.
Prawdopodobnie są na 340.
Jest wprawdzie zamknięta, ale tam nie pada.
Dobra.
Dobra, Panie reporter,
Tak, wolicie.
No żebyś nie zmógł, jak chcesz, możesz na deszczu stać.
będziemy rozmawiać.
Skacz.
Ja to chwilę poczekam.
Jakby ogród Boga jest wielki.
John?
No.
Dobra, stawaj pan pod ścianę, będziemy rozmawiać.
Misjonarze podchodzą pod cerkiew.
Dobra, przyprowadzić mi ich tu.
Przyjąłem.
Dobra, panie, będziemy rozmawiać trochę inaczej. Czego pan tu szuka?
Za mną proszę. Szef tej wioski SK chce z wami rozmawiać.
Ja sobie wypraszam takie traktowanie.
A tak naprawdę?
Bracia, spokojnie, ja to załatwię. Dobrze, idziemy. Wszystko rozmawialiśmy. A gdzie jest?
Idźcie przodem w kierunku cerkwi.
Ja poprowadzę za mną.
No okej. A panowie może byliby zainteresowani rozmową na temat Boga. Wieczorem będziemy prowadzić wykład i konwersację.
Halo!
Co za halo?
Potrzebuję lekarza.
Jest pan pewien?
Co to za jeden?
Bracia, odejdźcie, tu jakiś dziwny człowiek.
Chodźcie, chodźcie.
Jestem pilotem. Rozbiliśmy się.
Liście, chodźcie za mną.
SK, no,
Liście!
Przeszukać. Przeszukujecie.
Panowie od głosu Boga za mną.
Idziemy, no nie, bo myśleliśmy, że może potrzeba ostatniego namaszczenia, wie pan.
SK, mamy jakiś nowego gościa.
Jesteśmy w stanie...
Okrojone kontakty na... Mówi, że potrzebuje lekarza. Jakieś 200 metrów od miasta.
Wszystko rany zasklepić.
Powtórz, gdzie ta uzbrojona?
Tak, tak.
350, M4 z tłumikiem, co najmniej jeden kontakt w lesie.
Co wy?
I tutaj poczekajcie na tego, nasz dowódca będzie miał czas.
Jasne.
Stój cicho.
Kto to meldował?
Dzisiaj wieczorem
No, witam pana majora.
Potrzebuję lekarza, słuchajcie. Jestem pilotem moich.
Bracia, Tutaj, bracia, trzymajcie się mnie.
Gdzie? Kto?
Zaprowadziłem, rozbiliśmy się samolotem.
Rozmawiałem z jednym z wiernych.
Prowadziłem ich do budynku, żeby na nich nie padało. Jeden jest ranny, spadł na ziemię, spadł w drzewo.
Połóż się, połóż się, połóż się, połóż się, połóż się. Połóż się!
SK, mamy tutaj gościa, który tu coś gada o jakimś rozbitym samolocie i
Gówno, on jest cały i zdrowy. On jest cały i zdrowy, kłamie.
Jeżeli zrozumiałeś dobrze, to drugi spadł na drzewo.
Może wam ostatniego namaszczenia trzeba.
Padł na drzewo. Lecieliśmy na spadochronach, uszkodzili nam